Jeżeli jesteś tutaj po to, żeby dowiedzieć się, czy warto zacząć swoją przygodę z World of Warcraft, to powiem ci od razu. Nie, nie warto. Jestem casualem, nigdy nie grałem jakoś mega długo w żadne M M O. Czy jestem więc autorytetem, żeby mówić o tym gatunku? Absolutnie nie. Ale World of Warcraft to fenomen, którego nie mogę sobie odpuścić. Uwielbiam Warcrafta trzy, uwielbiam ten świat, lore, klimat i chciałem przekonać się do tej gry po to, żeby trochę pożyć w cudownym świecie Azeroth i podzielić się z wami moimi wrażeniami. Musicie jednak pamiętać o tym, że jeśli potrzebujecie fachowej opinii o tej grze, no to idźcie gdzie indziej. Ja jestem casualem, który po prostu chciał się dobrze bawić. Ściągnąłem więc darmową wersję próbną i zabrałem się za wesołe zwiedzanie. Plan na postać miałem praktycznie od razu. Z miejsca wpadł mi w oko ork szaman, który może korzystać z dających bufy totemów i mocy żywiołów. WoW już w samym kreatorze robi wrażenie, bo stylistyka postaci to czyste złoto. Nie ma co się dziwić, że ta gra od tak wielu lat przyciąga graczy, skoro postaci wyglądają aż tak dobrze. Stylistyka miesza tutaj fantasy z takim delikatnym Disneyem, a efektem są mega charakterystyczne i ekspresywne postaci. Mój ork od pierwszych chwil wygląda, jakby chciał komuś nakopać do dupy i ja to bardzo szanuję. Po kreatorze postaci czas na wybór lokacji startowej. Można udać się do obozowiska orków na kontrolowanym przez Hordę, jedną z dwóch frakcji w grze kontynencie. Ja jednak zdecydowałem się na Exile's Reach, bo to lokacja sugerowana dla nowych graczy. I WoW od razu zrobił na mnie dobre wrażenie. Serio. Lokacja startowa to statek, na którym uczymy się podstaw sterowania, walki i questów. A zaraz potem lądujemy na brzegu wyspy opanowanej przez sektę nekromantów, którzy, no jak to sekta nekromantów, robią jakieś straszne rytuały i przywołują prastare siły. Gra na dzień dobry rzuciła mnie na ciekawą, klimatyczną lokację i zapewniła mnóstwo atrakcji. Uwalniałem jakieś duchy, strzelałem do całej armii z helikoptera. Zmieniałem się w wilka, zwiedzałem grotę pająków, a na koniec zmieniłem się jeszcze w ogra, żeby zinfiltrować bazę nekromantów. I to wszystko w pierwszych dwóch godzinach rozgrywki. Dodatkowo gra przez cały czas dawała mi nowe przedmioty, mnóstwo expa i nowe umiejętności. A najlepsze dopiero miało mnie spotkać, bo twórcy postanowili zabrać mnie na moją pierwszą instancję. W niej razem z innym towarzyszem broni rozwalałem poczwary, by całość zakończyć epicką walką z wielkim smokiem. Wszystko w samouczkowej, początkowej lokacji gry. Byłem mega podjarany, bo oto ja, prosty chłopaczyna ze wsi pod Lublinem, znalazłem się w nowym, fascynującym świecie, pełnym przemocy, magii i zajebistych questów. A to przecież tylko jedna lokacja i nie mogłem się doczekać na to, co będzie dalej. Potem było jeszcze lepiej, bo po rozgromieniu sekty nekromantów od razu zostałem zabrany na wycieczkę do stolicy Hordy, Orgrimmaru. To wielkie, tętniące życiem miasto, w którym miałem okazję zobaczyć mnóstwo graczy, a także wreszcie wybrać swoją profesję i skupić się na operowaniu żywiołami. Dostałem też mounta i wyruszyłem na swój pierwszy przydział. Nowi gracze w World of Warcraft muszą przejść fabułę przedostatniego dodatku, Battle for Azeroth. Moim pierwszym prawdziwym zadaniem, które dostałem od szefowej hordy, była więc podróż do krainy trolli, Zalandaru. Po krótkim i ciekawym cinematiku byłem już na miejscu i wow, dosłownie wow, bo wiecie, World of Warcraft. Nie spodziewałem się, że to będzie tak dobrze wyglądać. To jest lokacja, w której spędziłem cały swój czas w World of Warcraft. Jest piękna, pełna świetnych widoków i olbrzymich dinozaurów. Wesoło biegałem, zwiedzałem i robiłem questy dla króla trolli, aż w końcu przyszedł czas na podjęcie poważnej życiowej decyzji. Skończył się okres próbny, musiałem kupić abonament. sześćdziesiąt złotych, które miało pozwolić mi grać przez miesiąc. No i do tej pory bawiłem się świetnie. Zrobiłem mnóstwo rzeczy w lokacji startowej, a nowa, do której właśnie przyszedłem, dopiero się rozkręcała. Kupiłem więc abonament i grindowałem dalej. A im dalej, tym bardziej zastanawiałem się, co jeszcze może mnie tutaj czekać. Bo lokacja fajna, przeciwnicy fajni, questy też jak najbardziej spoko. Mogłem zmienić się w mini raptora i pozabijać jakieś tam dinozaury. Wszystko w jak najlepszym porządku. Tylko o jednej rzeczy jeszcze wam nie powiedziałem. Naopowiadałem się, co robiłem i gdzie to robiłem, ale ani słowem nie zająknąłem się, w jaki sposób to robiłem. Tak jak już ze dwa razy wspomniałem, gram szamanem druidem parającym się magią żywiołów. Mam dwa podstawowe czary. Pioruny pod jedynką i ogień pod dwójką. Te dwie umiejętności ładują specjalny pasek mocy szamana, który pozwala mi odpalić trzęsienie ziemi. No i tak przez całą grę. Autentycznie, każda jedna walka polega na tym, że klikam na zmianę jedynkę i dwójkę, a jak napełni się super pasek mocy szamana, to czwórkę. Czasem zabraknie mi życia i wtedy klikam czar leczący, a tak dalej. Jedynka i dwójka, jedynka i dwójka, jedynka i dwójka, jedynka i dwójka. Wszystko, co robię w tej grze, to klikanie jedynki i dwójki. Byłem tak zbity z tropu, że postanowiłem sprawdzić, czy aby na pewno wszystko robię dobrze, ale poradnik do szamana rozwiał moje wątpliwości. Pioruny i ogień w kółko, a jak się naładuje pasek, to trzęsienie ziemi. No i dobra, najwyraźniej taka jest mechanika w tej grze. Nie mam z tym problemu i już tłumaczę dlaczego. Nie spodziewaliście się tutaj Pokemonów, co nie? Gameplay w Pokemonach to od początku do końca grind. Walki przez większość tej gry wyglądają tak, że na pałę klikamy A. Nie trzeba nawet patrzeć na ekran, cały czas spamujemy podstawowym atakiem. Dokładnie tak jak w World of Warcraft. I dokładnie tak jak w WoWie mi to nie przeszkadza. Grałem w całe mnóstwo gier, w których walka nie była jakoś specjalnie angażująca.
Diablo, Final Fantasy, czy chociażby właśnie Poxy. Grindowanie to w tych grach elementarna mechanika, która stanowi podstawę pętli rozgrywki. Ale jest pewna różnica. W każdej z wymienionych tutaj gier grindujemy po coś. Nabijamy poziomy, żeby rosnąć w siłę, zabijać coraz mocniejsze potwory, demony czy właśnie Pokemony. WoW jest inny, bo w World of Warcraft poziom się skaluje. Nieważne gdzie byśmy nie poszli, potwory będą na naszym poziomie, no i to jest komedia. Bo jaki jest sens grindowania, poświęcania czasu na cokolwiek, skoro nie wykorzystujemy innych umiejętności niż kilka podstawowych? Na nowe poziomy też nie ma co czekać, bo i tak nie będziemy mocniejsi od mobów, bo skalują się razem z nami. Grind potrafi być nudny i męczący, ale zwykle daje cokolwiek. Nie ma nic lepszego od przelewelowania drużyny poksów i zmiecenie trenera na hita. Albo gdy w końcu uda nam się coś wydropić w Diablo. Tutaj levelowania mogłoby nie być, bo po co, skoro wszystko się skaluje? Przedmioty, które dostajemy za questy, sprawiają wrażenie, jakby nie robiły nic. Dosłownie nic. A kolejne levele nie dają żadnej satysfakcji. Czar goryczy przelał dla mnie awans na trzydziesty poziom. Wtedy gra daje dostęp do latających montów. Już pal licho, że w żaden sposób nie tłumaczę, jak z nich skorzystać. Musiałem to sprawdzić w internecie. Trzeba wrócić do Orgrimmaru, stolicy Hordy, i znaleźć tam odpowiedniego trenera, który za opłatą nauczy nas latania. Sakwę miałem pełną, bo do tej pory nie widziałem nic, na co można by wydać jakiekolwiek pieniądze. I przez chwilę poczułem się jak król życia, bo latanie w tej grze to poezja. Przez kilka minut polatałem sobie po Orgrimmarze i czułem się naprawdę świetnie, w końcu udało mi się coś osiągnąć. Tylko potem się okazało, że w lokacji trolli, w której spędzałem cały czas na grindowaniu, nie da się latać. I dlaczego nie da się tam latać, do tej pory nie wiem. Domyślam się, że twórcy nie chcieli, żeby wszyscy przelatywali nad tymi pięknymi lokacjami, ale to była jedyna realna nagroda, jaką mogłem mieć po godzinach grindu. Poczułem się, jakbym dostał w ryj i wtedy właśnie zorientowałem się, co tu się właściwie wyrabia. Cały proces levelowania w tej grze to po prostu zapychacz. Wyścig do maksymalnego poziomu, w którym można zabrać się za zawartość endgame'ową. Rajdy i dungeony na wyższym poziomie trudności, które zapewniają coraz lepszy sprzęt. I wtedy w endgame'ie coraz lepszy sprzęt naprawdę coś daje. Proces levelowania jest naszpikowany questami, które polegają tylko na pójściu w jakieś miejsce i zabijaniu przeciwników. I na przykład w takim Destiny dwa to nie jest problem, bo walka sama w sobie jest angażująca, a tutaj nie jest. Najlepszy czas spędzony w WoWie to ten, kiedy na drugim monitorze odpaliłem sobie YouTube'a i nomen omen filmiki z lorem z WoWa, bo oglądanie rzeczy o tej grze jest milion razy ciekawsze niż granie w nią. I można oczywiście powiedzieć, że jestem nie fair, bo gra jest przecież stara, a takie Destiny dwa jest nowsze.
No to prawda, ale żadna nowsza gra nie każe mi płacić miesięcznego abonamentu, który pozwala mi się bawić w drugą pracę. Rozumiem, że największa zabawa zaczyna się na samym końcu, jak już wydam hajs na abonament i jeszcze na dodatek. To jakoś blisko trzysta złotych za miesiąc grania w najnowszy content. A trzeba przecież jeszcze dolevelować postać do tego najnowszego contentu. A to jest najbardziej bezpłciowy proces, jaki widziałem w grach od czasów, nie wiem, Farmville. Skoro najlepsze czeka mnie na końcu, to czemu mam płacić za to? Nie jestem w stanie polecić WoWa nikomu, kto nie jest już od niego całkowicie uzależniony. To gra, która testuje twoją cierpliwość na każdym kroku. I bardzo szkoda, bo to piękny i szalenie relaksujący świat, ale nie mam pojęcia, kto planuje wydawać sześćdziesiąt złotych miesięcznie na grę, o której najlepsze co można powiedzieć to to, że jest relaksująca. A trzeba tu wspomnieć, że to wcale nie musi być koniec wydatków. Zamiana rasy, frakcji, serwera. To wszystko kosztuje, a jest jeszcze moje ulubione, automatyczny boost do maksymalnego levela, który kosztuje tyle co cała pełna gra. Nic dziwnego, że to taka nuda, skoro Blizzard zarabia na tym, żeby tę nudę pominąć. Jest tyle lepszych, ciekawszych i przede wszystkim tańszych gier, na które można przeznaczyć swoje pieniądze i nie mam pojęcia, czemu mielibyśmy je wydawać na to. Musicie mi wierzyć na słowo, ja naprawdę próbowałem wkręcić się w tę grę, ale po kilku dniach zdałem sobie sprawę, że World of Warcraft to ekwiwalent pracy, na którą trzeba wydawać pieniądze. Dlatego podziękuję, jedną pracę już mam i w dodatku taką, na której to ja zarabiam, a nie Blizzard.